Witam wszystkich, Wilgotny Gupik z tej strony. <clears throat> W tym filmie, no słuchajcie, taki trochę film inny, bo tak się składa, że akurat ostatni film z Rybka yt 12 w tym roku za te wakacje. Chyba bodajże nagraliśmy razem dwa filmy, ale no tak się składa, że już powoli czas odwiedzin Rybki Yty tutaj w moim rejonie się kończy i jutro od samego rana Rybka wyjeżdża do swojego domu, więc pomyślałem, że nagram takie krótkie podsumowanie na mój kanał, jak to tutaj wyglądało w tym roku i pozwolę się Rybce wypowiedzieć tutaj teraz jawnie przy Was, co mu się podobało w moich akwariach, co mu się nie podobało, które ryby zrobiły na nim wrażenie, czyli takie krótkie podsumowanie, które zrobi dla Was Rybka yt 12 o mojej hodowli. Także w tym momencie, jako to, że jest tutaj teraz obok mnie, to może się z Wami przywitać i do Was coś powiedzieć.
Cześć, witajcie, z tej strony Rybka yt 12. Jak słyszycie, to koniec. To już jest koniec mojego wyjazdu do Wilgotnego Gupika, okolic Wilgotnego Gupika. Dlatego niestety jutro rano, tako, no już nie będę mówił, 4:30 już wyjeżdżam, niestety. Dlatego to już jest ostatni odcinek w tym roku właśnie na jego kanale. Też na moim kanale też jest jeden odcinek, ale jak chcecie, to już później możecie sobie zajrzeć, ale nie zmuszam. Tak, pierwszy raz, kiedy tu przyjechałem w tym roku, to kiedy byłem w tym pokoju, od razu w tym akwarium wrzuciło mi się na oko to, <laughs> wrzuciło mi się na oko to, że po prostu jest trochę mniej roślin, bo jak pamiętacie, rok temu, kiedy było trochę więcej rybek, bo tam był bodajże Danio jeszcze i trochę więcej skalarów, labeo jeszcze jeden był, to trochę było więcej roślin, ale naprawdę myślę, że te mniej roślin wyszło na dobre, bo akwarium wygląda może trochę lepiej i też po prostu skalary i inne rybki mają po prostu więcej miejsca do pływania, dlatego tak to by wyglądało. Na co się załapałem, co Wilgotny Gupik dokupił wtedy, kiedy akurat ja byłem właśnie na wyjeździe w okolicach jego, to właśnie te oto trzy skalary, które są w tym miejscu ładnie w kupie, dlatego może Wilgotny Gupik pokazać. Też co zauważyłem, to że dokupił Wilgotny Gupik tą roślinę, która tu trochę wystaje, ale to Wilgotny Gupik może pokazać więcej z tej strony, bo tu jest właśnie tej rośliny dużo i znów zapomniałem, jak ta roślina się nazywa, dlatego Wilgotny Gupik może powiedzieć. Moczarka, o, moczarka.
Dokładnie, chodzi o moczarkę, bo jak pamiętacie nawet z moich filmów z zakupami, to za czasu pobytu właśnie rybki tutaj, Ta moczarka i te moje trio skalarowe tutaj doszło. Także no, te rzeczy podczas jego pobytu u mnie tutaj w okolicy zostały zakupione. Możesz kontynuować teraz.
Tak. I co jeszcze mi się wrzuciło tak trochę później na oko, to ryby, które urosły. Urosły nawet trochę więcej niż bardziej. Trochę więcej niż bardziej, co ja powiedziałem. Urosły.
Będzie fajny odcinek.
No. Co urosło, to na pewno oto ta pomarańczka wilgotnego gupika i ten skalar tam, który jest przy korzeniu, bo wtedy on był trochę mniejszy. Tak jak urosła ta duża kosiarka. I jeszcze ta mała kosiarka, która nawet nie wiem, gdzie teraz jest. Ale co myślę, mi się wydaje, że mniej urosło, to właśnie te labeo, jedne białe i te kirysy. Bo jak może wiecie, to te kirysy były pierw w akwarium tutaj 21 litrów, 21 litrów?
No 26, ale to no ponad 20 tam, cudów ponad 20 nie było, ale one były pierw tam, później jak pamiętasz były...
No 26 litrów. Były w 72 litry.
Tak.
A później na koniec ich życia jeszcze oczywiście nie umarły, trochę sobie pobędą. Mam nadzieję, że też kirysy będą za rok, kiedy przyjadę. To właśnie zostały umieszczone w tej dwusetce, dlatego tak to by wyglądało. A teraz trochę wilgotny gupik może się wypowiedzieć.
No dokładnie o to chodzi, że tutaj ich dom już taki końcowy do śmierci tych kirysów to już będzie tutaj. One już sobie tutaj po prostu dokąd będą, to dosiedzą w 200 litrów. Myślę, że tutaj będą miały spoko warunki. No i generalnie, jak widzicie, tak się prezentuje całe 26, całe 200 litrów tutaj u mnie. Także, <clears throat> no nie wiem, ogólnie słuchajcie, hitem tego lata, tego spotkania z rybką yt 12 w tym roku jest takie jedno pewne słowo.
Tak, to mogę nawet ja się wypowiedzieć, ale...
Generalnie chodziło o płetwę odbytową, a oczywiście hitem tego roku zostaje słowo, które wymyślił rybka yt 12 i brzmi ono płetwa.
Przydupczkowa. Tak właśnie powiedziałem, kiedy wilgotny gupik był u mnie, to właśnie powiedziałem, że właśnie, że zamiast ta płetwa odbytowa, to właśnie powiedziałem płetwa <laughs> przydupczkowa, bo akurat moja welonka miała trochę czarne właśnie na tej swojej płetwie, no i powiedziałem, ej wilgotny gupik, coś moja welonka ma na płetwie przydupczkowej.
Tak.
Dlatego tak to by wyglądało.
Także hitem tego lata, hitem tych wakacji dwóch akwarystów, Wilgotnego Gupika i rybki yt 12 zostaje słowo płetwa przydupczkowa. No i tak to by wyglądało.
No, także jak komuś się spodoba takie słowo, to może używać. No i nie wiem, coś jeszcze może chcesz dodać, może coś, czy tutaj jeszcze masz jakieś pytania odnośnie tego akwarium, to możesz teraz zadać albo ogólnie pokomentować, jak coś chcesz jeszcze dodać, to możesz.
Nie bardziej to tyle. Ogólnie te akwarium mi się bardzo podoba. Myślę, że nawet bardziej niż w tamtym roku, ale tu już się za dużo nie będę wypowiadał. I mam nadzieję, że za rok też mi będzie się podobało. Masz jakieś plany takie do tego akwarium? Czy jakieś ryby będziesz kupował, coś będziesz zmieniał, jakieś rośliny, czy w ogóle będziesz nie zmieniał akwarium?
Nie wiem, chciałbym jeszcze kiryśnika jakiegoś ładnego wyhaczyć, ale no niestety z tym jest też problem i ostatnio te kiryśniki albo są w sklepie takie bardzo marne, albo nie ma ich w ogóle, więc no niestety kiryśnik, myślę, że ze dwie sztuki takiego kiryśnika jakby nawet do tej wielkości urósł, byłoby tutaj spoko, no ale nie będę się narażał na zakup ryb, których kondycja mi się nie podoba. No i jak ich nie ma w sklepie, no to wiadomo, też ich raczej nie kupię, no bo skąd. Generalnie miał być dzisiaj być może odcinek z gupikami, które miałem zakupić do swojego tam gupikarium, co mam u dziadków, no ale niestety dzwoniłem do sklepu i wszystko w dostawie przyjechało, tylko nie gupiki, więc no niestety, tym samym na razie, chociaż w sumie nie, to nie one nie z dostawy przyjeżdżają, tylko akwarysta, który je przynosi prywatny do sklepu, oddaje jak ma nadmiar, po prostu z nimi nie dotarł i na razie nie ma i kazano mi dzwonić po nie w przyszłą środę.
No.
Także na razie jak coś to gupików nie ma i jak coś to odcinek będzie z nimi w przyszłą środę. Także słuchajcie, z mojej strony to na tyle by było. Oczywiście tutaj gratulacje jeszcze na moim filmie, raz to powiem, dla Rybki Yety za wbicie 180 subskrypcji na kanale. Ja uważam, że zasłużył, bo naprawdę się stara i moim zdaniem robi fajne filmy, ale co wy sądzicie, możecie zostawić również swoją opinię w komentarzach pod moim filmem. Także jeszcze raz brawo
Bardzo dziękuję.
i fajnie, że odwiedziłeś tu moją hodowlę. Mam nadzieję, że w tym roku również pobyt tutaj Ci się podobał na mojej hodowli. No i możesz ogólnie podsumować, jak Ci się w tym roku tutaj wszystko widziało.
Tak, bardzo mi się podobało wszystko, już wcześniej wspomniałem. Mam nadzieję, że wszystko dobre w tym akwarium. Te skalary będą żyły, może coś nowego jeszcze będzie. I też trochę było dla mnie dziwne, znaczy nie dziwne, tylko trochę mnie to zaskoczyło, że tego 72 litrów nie ma, bo za bardzo nie obserwowałem ciebie przez ten rok i też tak bardzo dużo odcinków nie nagrywałeś. Dlatego, no szkoda, że tego 72 litrów nie ma, bo też było fajne, ale dwusetka jest, no i Też bardzo fajna, dlatego ja już chyba mogę się pożegnać.
No jeszcze dopowiem, że chcieliśmy zrobić może na kanał Rybki to jakiegoś shortsa z dronikiem albo coś takiego, moim nowym, ale no niestety dron postanowił, że przy starcie mimo mojej woli przywali sobie w słupa. No i niestety muszę go teraz trochę dłużej sam potestować i no niestety także ten jakiś shorts albo odcinek z dronem, czy to na kanale moim, czy na kanale Rybki, ty troszeczkę się odwleczę, bo niestety muszę go lepiej potestować. Prawdopodobnie nic mu się nie stało, ale muszę mieć pewność po prostu, jak już będziemy latać we dwójkę, tak dla bezpieczeństwa, że rzeczywiście on działa i nic tam głupiego ten dron nie odwali i nikomu krzywdy nie zrobi. A dlaczego postanowił, jakby się ktoś zastanawiał, zarypać barana w słupa, to ja nie wiem. Normalnie zawsze latał, a teraz coś. Rybka i ty potwierdzi, że dron postanowił, że sobie przyrżnie w słupa.
No, tak po prostu. Wilgotny Gupik chciał go w inną stronę w ogóle, czy tam wyżej, a ten postanowił, że jest po prostu głupi i po prostu wali w słupi. Znaczy, każdy głupek wali słupek, to już każdy zna to przysłowie, ale oczywiście to nie jego wina, bo po prostu chyba ten dron był źle wykalibrowany, jak dobrze mówię.
Wydaje mi się, że coś mu tam...
Albo no.
Wydaje mi się, że nie złapał dobrze satelit i dlatego coś tam mu...
No.
Bo on tak raz łapie satelity od razu, czasem ma jakieś właśnie takie dziwne problemy. Nie wiem, jak tak będzie dalej robił, to chyba trzeba będzie go być może zareklamować, żeby to poprawili, ale... No nie wiem, muszę go jeszcze lepiej pooglądać, posprawdzać i być może w przyszłym roku się uda coś nagrać, jak się dron albo odwiesi, albo coś.
Tak, dlatego ja już chyba mogę się pożegnać, co?
Tak, no to pożegnaj się pierwszy i ja już też będę kończył, bo nie chcę też, żeby ten materiał zbyt długo trwał, bo już późna godzina, a jeszcze dzisiaj bym chciał, żeby wleciał.
Tak, dlatego z mojej strony to tyle. Dlatego ja już się będę z wami żegnał i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Także z mojej strony również to na tyle i również słyszymy się w kolejnym filmie. Kiedy on będzie, to nie wiem, ale już na pewno będę sam, także będzie jak zawsze moja soluwa, bo rybki i ty już nie będzie. Także dziękuję za oglądanie tego materiału, no i słyszymy się w kolejnym. Cześć!
Bye bye.